Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie prosto z lasu. E, czwartek, dwudziesty listopad. No i ja przyszedłem w to miejsce, gdzie ostatnio wyniosłem dwie, dwie torby śmieci, śmieci w dwadzieścia minut, no niestety. No i wydrukowałem taką karteczkę, wszystko dzięki sugestii e, kanału Lechu jeden dziewięć osiem dwa. Pozdro serdeczny Lechu. Lechu właśnie napisał taki e, ciekawy komentarz właśnie. E, przyniosłeś pełne, zabierz puste. Śmiecenie jest dla, dla słabych. No i dzięki tej sugestii powstała właśnie taka karteczka. Nie śmieć. Jest też, e, zobacz jak tutaj sprzątałem, wystarczy sobie poskanować kod Q R <laughs> i od razu się ta osoba znajdzie na moim kanale. E, przytwierdzona karteczka do drzewa gumką. O, w ten sposób. No nie chciałem przybijać, nie chciałem ingerować. <laughs> Zobaczymy, jak to e, długo posłuży. Może jacyś nowi widzowie wpadną. Tak więc e, zapraszam na odcinek. Karteczka niech wisi. Zobaczymy, jak długo posłuży, czy coś może podziała. A może szybko zniknie. Zobaczymy, będziemy obserwować. Mam tych karteczek więcej, będą inne miejsca, to tam zainstaluję. Na razie na próbę tutaj. Dobra, bierzemy swoje dwie torby. Rozejrzę się tutaj jeszcze po tym terenie. Rękawice ubrane, no bo naprawdę dość zimno i patrzcie, tuż pod drzewem, że ja tego nie widziałem. Ostatnio jak byłem, jest perła, więc bierzemy perłę. Są torby oczywiście na śmieci. Jest też marchewkowa torba. Tutaj chyba, chyba, albo raczej na pewno zmarznięty jakiś koc. Coś takiego. Dobrze, opatrzcie. Nic, bierzemy tą szmatę stąd. No, no i się zaczyna przygoda śmieciowa. O. Pokrążę po tym miejscu i flamingowa. A tu jeszcze grzybki rosną. Patrzcie. Widzicie? Jest grzybki. Zmarznięte są, ale są. Jest zmarznięta butelka. Do surowców. Dobrze. Rozejrzę się tutaj jeszcze tak kosmetycznie po tej okolicy, a potem pójdziemy tam dalej. O, dziesięć groszy.
No, sporo tej folii. Patrzcie, już normalnie lód, wszystko pozamarzana ta woda. To nie szkło. No, jest mroźno. Nie ma to tamto. Ale jak ja to zawsze mówię, każda pora w lesie jest świetna. O. Też butla z wodą. Woda już widzę delikatnie zamarza. Teraz to wlejemy, bo tutaj zaś butla wyszła. No. Jak na grzybach, nie? Trzeba się no rozglądać, zbierać. Woda nie zostanie w lesie. No nic, no wygląda na to, że teren doskonale ogarnięty. No ostatnio to właśnie pod tym drzewem to była masa tych, tych śmieci, tam też był worek. Karteczka wisi. Idziemy dalej, bo tam dalej też takie są miejsca, że tak powiem, biwakowe. Zobaczymy, jak to wygląda. A propos ostatniego filmu ze sprzątania lasu, no to premierka wyszła tak nagle. YouTube tam mnie coś blokował, opóźniał. Także <laughs> premierka wyszła znienacka. Sześć osób się załapało do pierwszej trzynastki. No ale dobre i to. Myślę, że dzisiaj będzie lepiej. W ogóle teraz na YouTubie podczas tych premier, patrzcie, taki plastik. E, no te małpki się pojawiają na czatach, nie? Przed waszymi nikami. I nieraz ciężko niektóre osoby tutaj, że tak powiem, zdefiniować. Nie wiem, dlaczego tak YouTube zrobił. No ale to jakby to powiedzieć, utrudnia <laughs> mi tą, tą sprawę. No ale zobaczymy, może to się zmieni, bo kiedyś też tak było. Tyle do narzekania na YouTube. No ale generalnie no filmy też tak mogą wchodzić znienacka. Że więc pozdrowimy pierwszą szóstkę. Oczywiście trzynastka nadal aktualna, to nie ma tak, że skończyłem z tym tematem. No i tak tu gadam, gadam, a tu chyba jakiś beton, co to jest? Czy też jakieś tworzywo? Też jakieś tworzywo, patrzcie. No. Trzeba się porozglądać, tam też widzę. Resztki jakiegoś plastiku, tam też. Troszeczkę inny teren. To troszeczkę inne śmieci. O.
Tylko tyle, że będą dużo miejsca zajmować. Jest butelczyna. To tu tutaj coś jeszcze widziałem niebie, niebieskiego. Opakowanie po czteropaku. I tutaj. No sporo tego tworzywa. Tutaj jeszcze flaminguwa i buteleczka. Normalnie. Żubr. Wyborowy żubr. Było spożywane i to jakiś świeży temat. Coś tu jeszcze gdzieś widziałem. Aha, tu jest ta. Tam też jakaś folia, aby to nie był worek po śmieciach. Tu też folia jakaś. Podłoże do warzyw i owoców. A, to lód. Patrzcie, jak to woda zamarza. Tutaj foliok. Dobrze, że to nie worek ze śmiećmi. Lód wypadł. No i dobra. Patrzcie, tutaj rosną grzybki na kłodzie. E, czy to czasem to są te białoporki? <laughs> Nie wiem, ale pozdrawiam Bogusia, pana tatę. Dobrze, tam jest takie miejsce biwakowe też po ognisku. Zabierzemy torbę i tam się przejdziemy. Powiem wam, <laughs> zimno w paluchy. No ale co? Trzeba szybko iść, żeby się zagrzać. Tu już widzę folioka z boku. Ale najpierw sobie torby tutaj damy. Do folioczka podejdziemy. No. Kątem oka. I tutaj wpadł. Tutaj taka miejscowa. Nie wygląda źle, chociaż tu też kiedyś stąd właśnie z tych, z tych rowów wyciągałem śmieci, ale jest, jest czysto o dziwo w tym miejscu. Normalnie trzeba by było chyba zapalić ognisko i się ogrzać. Eee, przejrzałem ten teren wokół. Jest fajnie. Czyli najwięcej za-, zaśmiecone było w tamtym rejonie, gdzie tą karteczkę zostawiłem. A więc co? No idziemy dalej. Dzisiaj taki spacer patrolowy. Ale już ta jedna torba marchewkowa już sporo waży. No nic. Pyk.
I szkiełko. I tutaj coś widać. Zobaczcie, jaka butla. Normalnie. Tutaj, tutaj ten las tak coś prze, prze, przerzedziło. Albo takie wrażenie mam inne. Tam jeszcze kawałeczek dalej jest jeszcze jedno takie miejsce ogniskowe. A więc będę podążał w tamtym kierunku. Ale jeszcze się tutaj porozglądam, bo tu już coś niebieskiego widać. O, taki paseczek. Normalnie wieje chłodem, czuć zimę. Tam coś jest. O, taki kawał folii. Dobra, idziemy z tym do torby. Dobrze, przemieszczam się w inny rejon. Tutaj coś. Coś, coś, coś. Aluminium. No tak, patrzcie. A, to jest lód. Nieźle to potopione wszystko. No, aluminium. Fajna tacka. Damy to tutaj. No, jest mroźno, ale tutaj widzę za drzewem. Widać, widać, widać. Aluminium w postaci flamingówki. Tak, puszki, puszki aluminiowe to flamingówki. Jest kod kreskowy, będzie dziesięć groszy. No ja tutaj właśnie e, tam jest to miejsce, chociaż coś tam jest, jakaś instalacja. Zawsze mnie takie instalacje niepokoją i drażnią. Ktoś coś tam budował, czy coś. I zawsze w takich miejscach wiecie co jest. Oprócz właśnie pozostałości po instalacji, to są zawsze jakieś śmieciuchy. Tu jest zresztą widać. Pyk. Tu jeszcze, o, patrzcie. Jest pozamarzana woda w tych butlach. Butle ponacinane. Muszę wybić ten lód z tego. Zajęcie się staje coraz bardziej skomplikowane.
O, tutaj coś jeszcze pod nogą. Lód, to jest butla. Pyk. No i też będę musiał wrzucić do tej torby ze szkłem. O. Właśnie, akcja szkło. Ale zaraz o tym pogadamy. Pójdziemy jeszcze w tamto miejsce, ale patrzcie, tam jest pucha, tam coś jest. Dobra, zrobimy sobie bazę przy tej bazie. Tam za tym jakiś worek widzę. Nie, to kamień. Nie, to worek. Co to jest? Patrzcie. Aha, jakiś wór. No, z tymi stujami. Patrzę, jakiś coś tak? No dokładnie. Masakra. Dobra. Tu gdzieś ta flamingowa była, patrzcie. Z tej perspektywy już ją zgubiłem. A, tu jest, dobra. Kuflowa. Flamingówka. Będzie dziesięciogroszówka. No i patrzcie, tu ktoś coś przywiózł w worze. Zamiast to tylko wysypać, a wór, wór wynieść. Ja to teraz zrobię. Sporo to waży, ale nie ma bata. O. Co? Tak lepiej, nie? Tutaj jeszcze coś. Oho, ho. Oho, ho. Mamy butlę. No i tak, w łapki zimno. Na kamerę mi się tam nie klikło. Ja się nagadałem. Nic nie nagrałem, <laughs> więc będę powtarzał. E, no tak to wygląda, takie ten tomaty. E, tu w międzyczasie udało mi się wysypać e, z tego wora, patrzcie, te, te nie wiem, odpady z ogrodu. E, e, troszeczkę tych butelek wyszło i propos szkła, no to i właśnie zbliża się podsumowanie takiej akcji, którą sobie wymyśliłem w tym roku, a więc postanowiłem, że te całe szkło z lasu, które wywożę, będę zawoził do, do skupu, do Busrej. Byłem w tym roku już dwa razy. Szykuję się jeszcze pe, pewno początkiem grudnia e, ostatni wyjazd w, ty, w tym roku. No i wszystkie fundusze zebrane właśnie ze szkła wyniesionego z lasu, e, z tych butelek zwrotnych e, po, po piwie, e, no to już jak tam się robi nawet ciekawa kwota. Wtedy właśnie w grudniu e, zakupimy karmę dla kociaków i pojadę właśnie do schroniska zawieźć to. A sam dla siebie będę miał taką statystykę, podsumowanie, ile w tym roku przed wyniosłem śmieci z lasu w postaci butelek szklanych, jeżeli chodzi o wagę, no i ilość tych butelek z piwa. No i co? No i tak, zobaczymy, jak to wyjdzie. A patrzcie, po tej stronie ta sama sytuacja, nie?
Oj, oj, oj. No nic, no wysypiemy. Worek weźmiemy. Jeszcze nie chce wyjść. O. Tak to miało być wykonane i zrobione. Jeden foliok mniej. No jeszcze drugi. Ten też się już sam rozrywa. Czyż nie jest lepiej? Dobra. Jeszcze dwa wory do poskładania. Huh. <laughs> Wygląda to prosto, a jest, e, że powiem, ciężkie, ale dzięki temu się zagrzałem. To jeszcze tak pomyślę, że sobie podejdę i się rozejrzę. Bo coś widzę tam. Zawsze mi to oko gdzieś tam ucieka w dal. Ale chyba to są ten kora z brzozy. No ale zobaczymy, czy warto było podejść. No tak, jest tam korzeń z brzozy, ale <laughs> widziałem to, patrzcie. A tu perła czekała. No, warto było podejść. Ho, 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 ho. Tu też jakieś zrzutowisko, patrzcie. Eee, no to nic, pozbieramy. Żuberek. Taka baza. Smażone, kukurydza smażona, solona. Nieważne. No patrzcie, tak to jest. Nowe miejsce, nowe okoliczności. Tam coś widzę. Taka troszeczkę gra terenowa. Tam też coś widzę z tej perspektywy. Ups. No, tu się schyliłem, a tu wyszedł Lipton. I co ja widziałem tu w tych krzaczorach. Tam dupka od flamingówki błyszczy. I to jeszcze od rasowej. Dupką, dupka zwiodła, a jeszcze wpadła butelczyna. I tam jeszcze widzę. I tu jeszcze widzę. Nic, zrobimy tutaj dwie bazy. Coca i cola jest. I tu w tych krzaczorach coś widziałem. Z tamtej perspektywy. A tutaj widzę drugą rzecz. Jeszcze widzę trzecią i czwartą. Pecik. Perła. I tam też jest perła. Pełno tych zielonych butelek wszędzie. Czy to się kiedyś, kiedyś też skończy? Czy te butelki staną się kiedyś zwrotne? Oto jest pytanie.
I coś tu. Opakowanie. I cicho, cicho, bo tu leży. No, flamingowa zgnieciona. To oczywiście w drodze po torby. No, a dwie torby to za mało widzę. Dobrze, muszę skompresować te wory i pójdziemy tam po tamte surowce. I to będzie chyba dzisiaj na tyle. Patrzcie, udało się te wory skompresować i wcisnąć do, do tej torby, ale będzie nieporęcznie to nieść na pewno. Idziemy jeszcze dobijemy tą torbę do tych moich dwóch baz. Huh. <laughs> Tutaj jeszcze coś jest. No, jak na złość. Jeszcze ucieka. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Czy to mi się tu zmieści? Tego Liptona jeszcze wylejemy. Po co mi, po co mi herbata? Będzie lżej. Uhuhu. Panie, to już trochę waży. Torba, żeby mi się nie przewróciła. Smażona kukurydza zostaje. To będzie najprościej wciść. I tak, a patrzcie tutaj w lesie. Flamingowa baza. A zgnieciemy i to chyba powinno wejść. Czy torba mi się przewraca? Dobrze. Jest pień. O. Na wagę też coś musi być. Już nie będziemy prostować tych puszek, bo lepiej je stąd wynieść, niż je tutaj zostawić. O, ta nawet cała, to ten żuberek niech zostanie. I tutaj. Chodź jeszcze raz. O. To na wagę.
A to do butelkomatu. No i torba pełna. Dobra, wracamy do tamtej torby. Tam daleko przed nami jest. No i tak, no, torby pełne, wypchane po brzegi. E, no dzisiaj jakieś pół godzinki jestem w lesie, czyli też niedługo. E, mówiąc krótko, dobry wynik i zły wynik, tak? Dwu, dwuznacznie, nie, bo nie powinno tego tutaj być. No ale tak to niestety wygląda. No ale odejdźmy od tych brzydkich śmieci, przejdźmy do pięknych okoliczności przyrody, bo naprawdę ten las już jest przygotowany do, do zimy, że tak powiem, tak sobie tak to pomyślałem, naprawdę fajnie wygląda. No i tak, w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem pozdrowić e, pierwszą trzynastkę, obecną na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu, no ale <laughs> było sześć osób, bo ta premiera coś tu się nie odpaliła, tak jak mówiłem, i oczywiście nietypowa pora, ale i tak dziękuję bardzo za frekwencję. I co, jako pierwszy był Grzesiek, a więc pozdrawiam się serdecznie Grzesiek. Drugi był Herixus, a więc pozdrawiam Herixus. Trzeci Stanisław P, a więc pozdrawiam serdecznie Stanisława P. E, czwarty był Cincin, pozdrow serdecznie Cincin. E, piąta była Katarzyna Sikora, a więc pozdrawiam się serdecznie Kasiu. I szósty był Bogdan Stelmaszczyk, a więc pozdro serdeczne Bogdan. Myślę, że, że, że dzisiaj mi się uda odnotować więcej osób. I co, jak zawsze przy tej porze też dziękuję wspierającym właśnie kanał Flaming Recykling, którzy właśnie wspierają mój kanał właśnie w takich tematach sprzątania lasu. I są to Magneto, też wstąpił od niedawna. Wielkie dzięki Dawid za tą chęć wspierania mojego, mojego kanału. Magneto też taką fajną ksywkę wymyślił, że tam coś magnesie na magnesie. <laughs> Także wpadajcie też na kanał na Magneto. Wielkie podziękowania dla właśnie Nieproszony Człowiek, Studio Muzyki, Outside Zone, Fabian Zdobylak, Lechu jeden dziewięć osiem dwa, Mariusz Pan, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek i Neodymowy Kasta. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za właśnie wspieranie mojego kanału. A ja co, no nie ma na co czekać. Rękawice trzeba ubierać. No i zapowiada się, o tu kapselek, e, spacer farmera jeszcze zamarznięty. Co to? Co to jest? Patrzcie. No co, no muszę go wydobyć. Co to się stało? Jakieś zalane w ziemi. Spacer farmera. Ja to sobie dołóż flaming tam jeszcze właśnie do tego spaceru. <laughs> No patrzcie. No jest. Musiałem to wyciągnąć. No, zapowiada się spacer farmera. Idę. Może coś tam jeszcze z trasy przekręcę, a tak to się będziemy widzieć przy samochodzie. No, powiem wam, <laughs> spory kawałek za mną. No większa połowa drogi do, do samochodu, ale już musiałem odsapnąć. Trzeba troszeczkę odpocząć. No. A przed moimi oczyma taki właśnie las.
No tak, piękna jesień. Koniec przyjemności. Biorę śmieci, widzimy się przy samochodzie. No i tak, ja już na miejscu. <laughs> Chwileczka spoczynku. No i powiem tak, <laughs> miło spędzony czas. Uff, no, jest kurde trening. Pomijając te okoliczności, że to są śmieci, że nie powinno ich tam być, to tak trochę to zabrzmi dziwnie dla, dla niektórych, no ale tak, miło spędzony czas w lesie. No jakieś czterdzieści czterdzieści pięć minut, łącznie, że z tego miejsca musiałem iść w to miejsce docelowe i wrócić. I też komuś to się chciało tam zanieść, nie? Tak na tej kartce P było, że pełne było łatwo zanieść, ale z pustym gorzej. No ale nic, no. Cztery torby z tamtego miejsca i myślę, że jeszcze jak tam pójdę, może jutro, może pojutrze, znowu coś wyciągnę. No i tak muszę się przejść, żeby właśnie zobaczyć, czy ta karteczka wisi. No i co no, nie ma co przyciągać. Ja ze swojej roboty jestem zadowolony. No jeszcze robota robotą, trzeba to jeszcze jechać na magazyn, posortować, posegregować. Obserwujcie też, jak tutaj się mi to uda, tegoroczna akcja, jak to się zakończy, ile tego będzie. Jakiegoś tam mega rekordu nie będzie, ale zawsze, zawsze coś. Dobra, nie ma co przyciągać. Standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania i hejka siemka i do zaś. Pozdrawiam serdecznie.